Dzień dobry, witam pana burmistrza, witam państwa oglądających nasz program w moim ogródku, gdzie mam przekazać temat wykorzystania wody deszczów, deszczowej w ogrodzie, jego, jej zbiorów i wykorzystania rzeczy, że tak powiem, z wtórnego odzysku do, do po prostu do zagospodarowania, na przykład skrzynki po jabłkach, które służą mi jako grządki, stare deski służące do podniesienia, żeby były grządki na wysokości, czy na podwórku mamy wykorzystane stare doniczki i nie tylko. A teraz proszę pana burmistrza o przybliżenie nam tematu.
Z panią Edytą rozmawialiśmy, mieliśmy rozmawiać o oszczędzaniu tylko wody w ogrodzie, a okazuje się, że zrobiła się cała debata na temat postaw ekologicznych i jak wiele rzeczy w jednym ogródku może być wykorzystanych, powtórnie wykorzystanych, więc mamy taki recykling, można by powiedzieć, czy drugie życie rzeczy. Mamy oszczędność wody i mamy oszczędność jedzenia. Yy, więc tych tematów poruszyliśmy tutaj bardzo dużo, z paroma się z Państwem podzielimy. Zaczęliśmy to od wody. No ja ze swojej strony może takich parę sposobów, wspólnie doszliśmy do wniosku, jakie jest parę sposobów, aby w życiu codziennym na ogródku, takim przydomowym, jak oszczędzać wodę. Przede wszystkim zaczęliśmy od małego zbiorniczka retencyjnego. Ja przypominam, że można otrzymać na to dofinansowanie z miasta. Zbierać tą deszczówkę, podlewać grządki, podlewać trawę, wykorzystać w stu procentach, szczególnie jak są teraz mocne ulewy. Ostatnio od tej wody można naprawdę dużo zgromadzić. Po drugie, tutaj się z panią Edytą zgodziliśmy, podlewać albo rano, albo późno wieczorem, nie w najgorsze upały, wtedy jednak ta woda jest mar- marnowana i szybko paruje. E, trzecia rzecz to też bardzo uważać, żeby ta woda się nie marnowała, czyli nie podlewać chodników, nie podlewać yy, może gdzieś tutaj ulicy, tylko rzeczywiście, żeby ta woda była wykorzystywana na rośliny, na trawę. No i taka jeszcze drobna rada, jeżeli zamiatamy yy, swoje obejście, swojego domostwa, to właśnie zamiatajmy, a nie zlewajmy wodą. E, uważam, że też to wprowadza pewną oszczędność wody, której naprawdę obecnie nam mocno brakuje. To te główne cztery aspekty, e, jak można oszczędzać wodę w ogródkach przydomowych. Jeszcze piąta rzecz, sprawdzić wszędzie zawory, czy na pewno nie przecieka. To jest bardzo ważne. Ta woda czasami potrafi gdzieś uciekać bokiem. To też jest ważne, żeby rzeczywiście nie ciekło i w stu procentach ta woda była wykorzystywana dla roślin.
Tak właśnie jak pan burmistrz powiedział, wykorzystanie wody deszczowej z odzyskiem starych wanien, do których zbieram wodę zarówno w wannie typowej, która kiedyś służyła normalnie w domu jako wanna kąpielowa, jak i cynkowa wanna, która kiedyś służyła moim dziadkom do suszenia zboża. Na podwórku mam beczkę, która już się do niczego nie nadawała, została wykorzystana do zbiórki wody. Woda, która jest przestana i deszczówka, raz, że jest miękka, druga ma temperaturę odpowiednią i w momencie podlewania, kiedy podlewamy normalnie rośliny doniczkowe, to nie ma takiego szoku termicznego, bo w momencie, kiedy podlewamy wężem, to wiadomo, tak jak pan burmistrz powiedział, podlewamy nie tylko kwiatki, czy tam normalnie warzywa, czy inne rzeczy, przy okazji chodniki i, i trawniczki, które nie zawsze potrzebują tej wody, a tak konewką nabieramy normalnie sobie z wanny, woda o odpowiedniej temperaturze, miękka, podlewamy w określone miejsce i rośliny nie mają takiego szoku, jakby było normalnie stricte z węża.
Dokładnie. Ja zauważyłem, że pani Edyta prowadzi bardzo proekologiczny <laughs> ogródek tutaj i jeszcze, tak, jeszcze jest kompostownik, co jest bardzo ważne.
Tak, mam kompostowniki, tak. Tak.
I oprócz tego jeszcze mnie uświadomiła o jednej rzeczy, którą warto się też podzielić, żeby za często nie kosić, a jak kosić, to jednak zostawiać troszkę tą trawę wyższą i te rośliny, żeby jednak ta woda się gromadziła.
Tak.
Im niższy mamy i niżej przyciętą trawę, tym mniej ta woda jest zatrzymywana. To też taka wskazówka, bo potem mamy zamiast zielonej trawy żółte plamy.
Tak. Tak.
A jednak to ładnie wygląda, jeżeli jest to zielone w ogródku, a nie brzydka słoma. Druga ważna kwestia, z którą chcieliśmy się dzisiaj Państwu podzielić, te tematy się ze sobą łączą, czyli oszczędność jedzenia. E, krótkie fakty, nie wiem czy Państwo wiedzą, ale na wytworzenie jednego litra mleka potrzeba aż tysiąc litrów wody. E, naprawdę ogromna ilość. Stąd ważne jest też w ramach oszczędzania wody również oszczędzać e, cały pokarm, który kupujemy lub który wytwarzamy. Mamy dla Was parę porad, z mojej strony takie najprostsze lodówkowe, które ja sobie wbijam cały czas do głowy. Zresztą żona mi to bardzo również mnie uświadamia i mi w tym pomaga. Po pierwsze, sprawdzajmy terminy ważności, czyli co pierwsze wsadziliśmy do, do lodówki, pierwsze wyciągamy, bo najpewniej się zmarnuje. E, patrzmy na te daty spożycia. One często nie oznaczają, że trzeba ten produkt wyrzucić, jeżeli tą datę spożycia przekroczymy, ale prawdopodobnie ona straciła niektóre walory, ale ciągle jest dobra. Jeżeli Państwo tego nie wykorzystacie bezpośrednio u siebie, to przypominam, że jest punkt w Mikołowie na ulicy Podleskiej, gdzie można również jedzenie oddawać. Warto się tym podzielić, niż, lepiej się podzielić, niż wyrzucić. A koleżanka Ala zaprezentuje Państwu parę bardzo dobrych pomysłów, już takich czysto praktycznych, jak te resztki jedzenia wykorzystywać.
Nie wyrzucaj resztek cytryny, dlatego że one bardzo dobrze przydają się, jak robimy cokolwiek w ogródku. Na przykład wyrywamy trawę bez rękawiczek, obieramy se orzeszki. Cytryna jest bardzo dobrym środkiem do czyszczenia zabrudzeń ciężko usuwalnych. Następną rzeczą, którą wykorzystamy z ogrodu, jest lawenda. Lawenda jest rośliną, która jest jadalna. Można ją dodawać do deserów, można <laughs> ją dodawać do y, różnych dań, a również ma piękny zapach. Można ją wkładać do szaf przeciw molom, także zastosowań ma wiele, a rośnie wszędzie, nawet w małych doniczkach.